Witajcie kochani, jest koniec kwietnia i zapraszam Was na przegląd, jak rośnie rozsada. Rozsada jak co rok jest przecudowna, przepiękna i chcę się Wam pochwalić tymi pięknymi roślinami i też zapytać, jak rozsady u Was rosną, rozsady czy sadzonki. Zacznę może od karda i karczocha. To, zobaczcie, już są naprawdę przepiękne sadzonki. To jest drugi rok mają teraz te rośliny, więc myślę, że doczekamy się ich pięknych owoców. Więc są bardzo okazałe, ale to jest trudna roślina w uprawie, ciągle coś się z nią dzieje, tu listek się złamał, ale naprawdę jest przepiękna. Zioła, lubczyk, który coś tutaj słabuje i go dokarmiam. Natomiast tutaj mamy, co to jest? Rozmaryn. Ten rozmaryn już jest wieloletni. Ale teraz zobaczcie, kochani, jakie przepiękne pomidory, jak zawsze. Wspaniałe sadzonki, mnóstwo różnego rodzaju odmian. O wzroście nieokreślonym, wysokie, o wzroście takim określonym, niższe, karłowe, koktajlowe, czerwone, czarne, jeśli chodzi o pomidory, w paski, więc to będzie naprawdę coś wspaniałego. Tutaj mamy ten bieluń, który też no, słabuje troszeczkę, ale ponieważ jest atakowany przez różne szkodniki, to są rośliny ozdobne, kwiaty, dalia, kanna. No, są, bo są. W każdym bądź razie znajdzie się dla nich miejsce. Zobaczcie, jakie piękne są już sadzonki kleome. W tym roku wybrałam kleomę tylko takie mocno fioletowe, ponieważ urzekło mnie swoim kolorem. Mamy begonię wiecznie kwitnącą, też już ma drugi rok, ale pokażę Wam, kochani, za chwileczkę właśnie sadzoneczki begonii wiecznie kwitnącej, które wysiałam z nasion. I zobaczcie, już niedługo będą przepikowywane, bo już widać te charakterystyczne liście właściwe, jakie ma begonia. Kapusty. Kapusta też jest już piękną rozsadą. To są kapusty stożkowe. Tutaj mamy kapusty, nie, to jest jarmuż, przepraszam, to jest jarmuż toskański. Jarmuż fioletowy mam wysiany, ale tu kapusty głównie druga część rozsady jest w zimnym, czyli w foliaku, no i oczywiście też pory. Zioła bardzo pięknie rosną. To są zioła, które nie wysiewałam z nasion, ale które zostały posadzone jako, czy stworzone jako sadzonki takie po odcięciu łodyżek, więc wszystko tutaj przepięknie rośnie.
I od razu pachnie, jak ruszysz.
I od razu pachnie, tak, trawa cytrynowa. Też bardzo trudna, bardzo długo kiełkuje, ale uwielbiam. Zresztą u nas się dużo je trawy cytrynowej. Tu mamy zaledwie wysiane nasiona, oczywiście nasiona aksamitek, kilka odmian aksamitek. Tu mamy żmijowiec. Żmijowca w zasadzie nie trzeba by robić, bo rośnie go mnóstwo, mnóstwo u nas. Kolejne aksamitki, tutaj jest już rumianeczek. Tutaj mamy bazylię ciemną, przy okazji obrócę. Dziwaczki, dziwaczki. I majeranek, który już ścinam i już się suszy. Oraz taka piękna mięta, też przepięknie pachnie i ma takie ładne karbowane liście. Mięty w tym roku też będę uprawiać dużo, na ocet głównie. Bylica piołun, bardzo się Wam podobało nasze zioło w zeszłym roku. W tym roku też będzie, a tutaj są już przepikowane kosmosy i to zarówno te piękne różowo, takie fioletowawe, jak i też ten kosmos pomarańczowy, kosmos siarkowy. I przechodzimy do mojej ulubionej ścianki, do góry, bo tutaj jest bardzo ciepło i jest takie rozproszone słońce, więc suszą się zioła. I mamy mnóstwo, mnóstwo papryk. O, papryki też już bardzo, bardzo ładnie rosną. I zmieści się tu właśnie na tych regałach ich mnóstwo. Dalej, tu mamy bazylię miętową. Widać to? Bazylia miętowa. Bazylię miętową w tym roku pierwszy raz uprawiam. Głównie to jest towarzystwo dla pomidorów, jak mówiłam. Taka bazylia właściwa, bazylia czarna z Armenii, bazylia o bordowych liściach i teraz właśnie ta bazylia miętowa. Tutaj no, słabsza rozsada, nie wiem dlaczego właśnie w tym roku jest kopru włoskiego, fenkuł, bardzo wolno rośnie. Tutaj są jeszcze dodatkowe rozsady karczochów. Gazani to jest kwiatek, który będzie nam pięknie rósł. O, kochani, dziwaczek. Tam właśnie, jak pokazywałam, jest dziwaczek wysiany z nasion, a tutaj mam kłącze dziwaczka, który to dziwaczek jest podobno o kwiatach wielokolorowych i tego dziwaczka dostałam od Zosi Włoszki. I jak macie dziwaczki w ogrodzie, to nie wyrywajcie ich, nie wykopujcie, dlatego że z tego kłącza wyrośnie Nowa roślina. No i słuchajcie, kolejne, kolejne dziesiątki papryk. Bardzo ładnie wybarwione listeczki, choć były już ataki mszyc. Udało się to opanować. Tu z kolei mam brokuły. Nie, co ja mówię? Bakłażany. Bakłażany, bakłażany. Tu jest troszkę kwiatków, gipsówka, a tutaj jest zatrwian. Nagietki, które posłużą też do uprawy pasowej. Nagietki niskie, nagietki wysokie, znów papryki. Te bardzo wysoko już urosły i o właśnie, co jakiś czas, jeżeli nie wychodzą na dwór, a one za chwilę pójdą na dwór, to po prostu je obracam o 180 stopni i ich listki się do słońca kierują. Selery. Mamy już właściwe listki. Jeszcze około 2-3 tygodnie selery muszą czekać, więc na pewno bardzo dobrze nam tutaj podrosną i będą fajne sadzoneczki. Papryki. To na pewno jest okrasny dzwonek. Tak, dzwonek. On ma naprawdę przepiękne, niby taka sama papryka jak inne, ale jednak ma zupełnie inne te listki, inaczej wygląda. No właśnie, to samo. Ma jakieś bardzo, bardzo takie okazałe są piękne rośliny akurat tej odmiany papryki. Tutaj mamy już pelargonię. W pelargonii wyrosła siewka kleome. I teraz idziemy dalej. I znów mamy papryki, mamy oregano, bakłażany, przepiękne, przecudowne koleusy, które tutaj już z nasion też pięknie wyrastają. I jak już pojawia się liść właściwy, to z takiego pojemniczka wyjmuję tą sadzoneczkę, tę sadzoneczkę i przesadzam, a reszta sobie czeka, aż podrośnie. Jaśmin. W zasadzie jedyna sadzonka, resztę rozdałam na wymianie nasion. To jest roślina, którą też dostałam od Zosi Włoszki o żółtych kwiatach. Nie jaśminowiec, tylko jaśmin. No, traktuję to też jako sadzonkę. Będzie musiało iść pod chmurkę ten krzaczek. O, widać, że już koleusy potrzebują podlania. No i teraz co my tutaj dalej mamy? Znowu mamy papryki i znowu mamy, zobaczcie, te piękne pomidory. To akurat jest pomidor odmiany kolekcjonerskiej, tak zwany ruski, odporny podobno na wszystko. Ten pomidor jest koktajlowym pomidorkiem czerwonym. I tak to wygląda, jak się ruszy tymi liśćmi, jak się przenosi sadzonki, to Przepięknie pachną już właśnie pomidorowo. I tutaj mamy jeszcze, zapomniałam jak się nazywa ten kwiatek. No, już też 3 lata, 2 lata, może mi się za chwileczkę przypomni, będą zdobiły te same rośliny, nie wyrzucane, tylko zimowane w domu, będą zdobiły nasz ogród. I tak, kochani, wyobraźcie sobie, że codziennie, tak jak dzisiaj, świeci słońce, ale też i jak pada deszcz, jak jest ciepło, jak jest zimno, to codziennie trzeba zrobić rundę z tymi... O, zapomniałam przecież o moim drzewku, które też tutaj słabowało ze względu na szkodniki. Mam nadzieję, że to się też udało opanować. I teraz wyobraźcie sobie, kochani, że codziennie, codziennie rano wszystko to wynosimy na zewnątrz, a potem pod wieczór wszystko to znowu wnosimy tu. I teraz jest tak, że po prostu jest optymalnie miejsca, wszystko się mieści, ale kiedy trzeba będzie przepikowywać kwiaty, a aksamitek jest bardzo dużo, bazylii dużo, złocienia, no mnóstwo różnych innych kwiatków, to trzeba będzie dostawić kilka regałów. Ale zrobimy to, bo już widzę w wyobraźni, jak to będzie pięknie wyglądać. I uwielbiam to miejsce, uwielbiam tutaj napić się kawy, posiedzieć, popatrzeć, jak te rośliny przepięknie wyglądają, a zwłaszcza jak jest na zewnątrz zimno, a one są jeszcze w środku, to tutaj się tak przyjemnie siedzi, słuchajcie, jakby się naprawdę siedziało już w pięknym, cudownym, cudownym ogrodzie.
I bardzo polecamy Wam te regały. Dokupimy jeszcze 5 regałów, ponieważ sprawdziły się.
Przynajmniej 5.
Są bardzo mocne, bardzo stabilne.
Tak. Tak.
Naprawdę super.
A tu kosmos niedługo będzie miał kwiatka. To jest też taki sam się wysiał. To jest kosmos siarkowy. Tak, i wiecie, co jest idealne po prostu w tych regałach? Że tutaj po prostu to wszystko się chwieje, jak się ruszy. A to jest, to po prostu zobaczcie, to jest takie ułatwienie, że bierze się po prostu taką tacę, wsuwa się i tu się po prostu nic nie dzieje, nic się nie chybocze, nic się nie kołysze, jest to idealne. 3 kupimy tutaj do oranżerii, ale musimy jeszcze kupić na słoiki i jeszcze do garażu.
Do garażu.
Więc myślę, że będzie ich przynajmniej 10. Więc kochani, wygląda to cudownie, wspaniale, jest z tym trochę pracy, no ale przecież wiecie, że my, tak jak i wy, kochamy nasz ogród i tę pracę. Więc napiszcie w komentarzach, jak to u Was wszystko pięknie rośnie.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.